Dzień dobry. Panie doktorze, mm, dokuczają mi bardzo silne bóle w klatce piersiowej.
Proszę powiedzieć coś więcej, czy one się pojawiają od czasu do czasu, czy to jest stały ból, czy to bardziej ucisk, kłucie, czy pieczenie?
No, bóle pojawiają się bardzo często, szczególnie kiedy jestem w ruchu i mają formę kłucia takiego. No i martwię się, czy pan doktor może jakoś to zdiagnozować, zaradzić temu.
Spokojnie, postaramy się Pani pomóc. Teraz najważniejsze jest, żeby Pani troszeczkę zwolniła tempo, odpoczęła, bo to może mieć istotny wpływ na Pani zdrowie. A jeżeli wyrazi Pani zgodę na wykonanie większej ilości badań, to wtedy będziemy mogli powiedzieć coś więcej.
Tak, oczywiście, ja zgadzam się. No i bardzo się cieszę, że jestem pod tak fachową opieką.
W filmie ukazany został pozytywny przykład postawy w ochronie zdrowia. Traktowanie lekarza z szacunkiem i uznaniem.
Link do wersji alternatywnej postawy dyskryminacyjnej w opisie filmu.
Kampania Różni, ale równi w zdrowiu. Realizowana jest w ramach projektu Działania antydyskryminacyjne w placówkach ochrony zdrowia w ramach Priorytetu siedem Fundusze Europejskie dla Zatrudnienia i Integracji w Łódzkiem. Działania, integracja i społeczeństwo obywatelskie.